Cześć, cześć! Karol z tej strony i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym unboxingu na moim kanale. Dzisiejszy odcinek będzie trochę wyjątkowy, ponieważ raz, że powiem o komiksie, który kupiłem, ale też zaprezentuję Wam komiksy, które udało mi się wypożyczyć w bibliotece. Dlatego tutaj będzie ten odcinek podzielony na dwie części. Zacznijmy może od pierwszego komiksu. Jest to Flex Mentallo autorstwa Granta Morrisona i Franka Quitely'a, znanego już duetu. Ci panowie stworzyli razem chociażby All Star Supermana lub New X-Men. No, to jest jeden z tych duetów scenarzystów, którzy idealnie się uzupełniają. No i tutaj mamy czterozeszytowa seria Flex Mentallo, cena okładkowa 59,99. Oczywiście wydany komiks jest przez Egmont. No i mamy tutaj absolutnie genialny tutaj nagłówek, który bardzo mnie już zmusił do kupienia. No bo jednak stwierdziłem, że chyba jednak uratuję tę naszą planetę Ziemię. No tutaj mamy genialne recenzje komiksu, no ale ja już też o nim bardzo dużo słyszałem. Komiks oczywiście jest wydany pod szyldem DC. I to chyba jest, pamiętam, że w ramach DC Vertigo wydany jest ten komiks. I no wow, wygląda fenomenalnie po prostu. I mamy tutaj przedmowę. Ojejku, będzie dużo czytania, ale ja bardzo lubię przedmowę, zwłaszcza właśnie w komiksach Granta Morrisona, one są bardzo, zawsze bardzo ciekawe. Nasza rzeczywistość rozpada się na kawałki, a ja siedzę na nocnej zmianie. Tymi słowami zaczyna się Flex Mentallo. Jak już tutaj widzimy, Frank Quitely, no wybitne są te rysunki. Ja tak kocham jego kreskę, ona jest taka bardzo brzydka, taka powykręcana wręcz. Naprawdę wygląda to fenomenalnie. W ogóle ostatnio odkryłem, że Flex Mentallo pojawił się też w Doom Patrolu, więc bardzo, bardzo się cieszę. Ja niestety z Doom Patrolem nie jestem na bieżąco, bo ja zacząłem ten serial oglądać, kiedy wyszedł pierwszy sezon, bo akurat też wtedy czytałem komiksy akurat właśnie Grant Morrisona, jego Doom Patrol czytałem, to jest absolutnie fenomenalny. No ale jakoś jednak odpadłem od tego serialu, ale ostatnio zaraz sobie do niego wróciłem i podoba mi się bardzo, nie no. Ten styl Franka Quitely'a jest absolutnie rewelacyjny, po prostu no świetna rzecz. No widać, że to jest komiks, to jest komiks dla mnie, słuchajcie. No to jest Grant Morrison, jak gdyby komiksy Granta Morrisona ja biorę w ciemno. On jak gdyby, no jego historie są zawsze takie kompletnie obłąkane. On jak gdyby, no uważam, że ten świat DC wykorzystuje w pełni, jak gdyby wszystkie najdziwniejsze rzeczy, które są <clears throat> przepraszam, wszystkie najdziwniejsze koncepty, rzeczy, które w ogóle są w uniwersum DC, no Grant Morrison je wykorzystuje.
No, jak już mówiłem, no to jest czterozeszytowa miniseria, więc to jest dosyć króciutki komiks, ale wydaje mi się, że na pewno powiem o nim na kanale, albo zrobię taką solową recenzję, no ale wydaje mi się, że w ogóle zrobię taki materiał, w którym po prostu powiem o paru komiksach, jakie jakiś czas temu czytałem, o komiksach, które wydają mi się ciekawe. No to teraz już przyszedł czas na komiksy z biblioteki. Na pierwszy rzut lecą trzy pierwsze tomy serii Skalp Jasona Aarona. Mamy pierwszy tom, mamy drugi tom oraz mamy oczywiście trzeci tom. Naprawdę bardzo się cieszę, że udało mi się zebrać te trzy tomy tej sześciotomowej serii. Bardzo już od dawna sobie ostrzę zęby na ten komiks. No jednak to jest DC Vertigo, ja uwielbiam ten imprint, to jest Jason Aaron, uwielbiam tego scenarzystę, a o tej serii słyszałem naprawdę masę, masę dobrego. Naprawdę ta seria komiksowa ma świetne opinie, dlatego też właśnie postanowiłem ją sprawdzić i no, jestem naprawdę bardzo szczęśliwy, że udało mi się te trzy pierwsze tomy wypożyczyć. Dlatego teraz przyjrzymy się każdemu z nich z osobna. No i mamy pierwszy tom. Tak jak mówiłem, DC Vertigo. Tak się prezentuje grzbiet. Uważam, że jest naprawdę bardzo ładny. Bardzo mi się podoba połączenie żółci i czerwieni. Komiks jest oczywiście wydany przez Egmont. Jest klasyfikowany jako tylko dla dorosłych. Cena okładkowa 89,99, dlatego tutaj ponownie naprawdę biblioteka dała mi okazję zaoszczędzić. Tutaj można sobie przeczytać recenzje, które są hurra optymistyczne. Tutaj można sobie przeczytać opis. No i sobie teraz ten komiks przewertujmy. Wprowadzenie. Napisał Brian K. Vaughan, scenarzysta chociażby komiksów takich jak Saga lub Paper Girls. Naprawdę fenomenalne komiksy. No i patrzcie, no ja to teraz otwieram i zobaczcie, jakie te rysunki są przepiękne. No ja nie wiem jak wy, ale ja tego typu kreskę uwielbiam. Naprawdę wow. <clears throat> Bardzo, bardzo mi się to podoba, słuchajcie. I kolory są przepiękne. Popatrzcie. No naprawdę wygląda to fenomenalnie. Zobaczmy, czy są jakieś dodatki, bo to mnie interesuje. Zapowiedź drugiego tomu. No nie, mamy tylko rysunek, który tam miał <clears throat> promować serię. Jeszcze sobie prześledźmy może tutaj. Przewertujmy sobie ten komiks. Nie no, tak jak mówiłem. Rysunki wyglądają fenomenalnie. Na pewno pojawi się jakiś materiał tej serii, kiedy uda mi się już ją w całości przeczytać. Aczkolwiek moje też jakieś takie krótkie wrażenia po tych pierwszych trzech tomach. Wow.
Podoba mi się to. Naprawdę bardzo, bardzo mi się to podoba, słuchajcie. Dajcie znać, co wy sądzicie o tego typu kresce. Zdaję sobie sprawę, że to jest dosyć, no, to są dosyć specyficzne rysunki, nie? Umówmy się. No ale idealnie trafiają w moje gusta. Tak się prezentuje drugi tom. No i już od razu można zauważyć, że ten komiks jest jednak grubszy w stosunku do pierwszego. Tutaj zobaczcie, no widać, że ten jest no bardziej pokaźny, jak najbardziej na plus. Tutaj również sobie można przeczytać, jakby ktoś był chętny. O, i tutaj już patrzcie, komiks jest droższy, 99,99. Także no, ponownie biblioteka dała mi okazję do zaoszczędzenia pieniędzy, dlatego uważam, że no, zwyczajnie warto korzystać z tej cudownej instytucji. O, i tutaj jak widzicie wprowadzenie tym razem pisał Ed Brubaker, fenomenalny scenarzysta komiksów takich jak Wszyscy moi bohaterowie to ćpuny, Kryminal, Kapitan Ameryka, Daredevil, Pulp, no masa, masa, masa komiksów jego jest fenomenalna. Patrzcie, no patrzcie, tutaj te rysunki wyglądają fenomenalnie, zobaczcie, jak ta gra kolorów, bardzo mi się to podoba. Popatrzcie. No nie, dajcie znać, co wy o tym sądzicie, bardzo mnie ciekawi wasza opinia. No tak jak mówiłem, mi się to naprawdę, naprawdę bardzo podoba. No tak, no ten styl naprawdę, słuchajcie, trafia w moje gusta. Uważam, że jest absolutnie fenomenalny. Popatrzcie. Piękne plansze. Piękne plansze, naprawdę wybitne, wybitne dzieła, słuchajcie. Wybitne dzieła. R.M. Guerra. Naprawdę bardzo mi się podoba jego styl. O, tutaj mamy już więcej dodatków. Wstęp do zeszytowej wersji Skalpu autorstwa Jasona Aarona. Dziwne, że nie było tego w pierwszym tomie, no ale ważne, że jest w ogóle. Okładki, szkicownik, bardzo fajnie. No i dalej, rysunki są absolutnie, absolutnie przepiękne. Popatrzcie tylko. No, nie, naprawdę, naprawdę rysunki bardzo mi się podobają. No i mamy trzeci tom, który jest najmniejszy, najcienszy w stosunku do poprzednich tomów. No łatwo jest to zauważyć. <clears throat> No ale jeżeli tutaj tak scenarzysta rozpisał, no to to jest najważniejsze. No i też ten komiks jest najtańszy. 79,99.
Bardzo ładna okładka. Przewertujmy sobie. Skalp. O! Tutaj jest uszkodzone. Tutaj jest uszkodzone. No ktoś chyba nie szanował. I tym razem wprowadzenie pisze Jason Starr. Skądś kojarzę to nazwisko? Kojarzę to nazwisko? O, nie no, te rysunki również są fenomenalne. Popatrzcie. Popatrzcie, jak to jest ładne. No naprawdę, naprawdę tutaj idealnie pan Guerra idealnie trafił w moje gusta. Wow. Wygląda to bardzo dobrze. Popatrzcie tylko. Bardzo mi się to podoba. Jestem ciekaw właśnie, co wy sądzicie o tego typu kresce. Dajcie znać właśnie. Fenomenalne. I te rysunki również absolutnie przepiękne. Popatrzmy sobie może na dodatki. Również mamy tutaj szkicownik. Tutaj widać, że komputerowo był rysowany. No wiadomo, o co chodzi. Bardzo fajnie. Lubię takie szkicowniki sobie bardzo przeglądać. Francuskie wydanie. O, też ciekawe, ciekawe. O! Więcej dodatków. Mamy. Nie, no i mamy notki o twórcach. Następnym komiksem jest Hellblazer autorstwa mojego ukochanego Gartha Ennisa. Pierwszy tom. Dosyć pokaźny. Porównajmy sobie na przykład z takim Preacherem, kaznodziejem. No nawet jest grubszy od niego. Znaczy podam, że to jest 13-14 zeszytów pewnie jest. No Garth Ennis wybitny scenarzysta, uważam. O, bardzo fajna tutaj obsada rysowników. Steve Dillon chociażby, odpowiadający też za Kaznodzieję, mojego ukochanego. Przewertujmy sobie ten komiks. W ogóle bardzo ładny jest ten grzbiet. Taki bardzo prosty, ale podoba mi się. Naprawdę mi się podoba.
W ogóle Garth Ennis, no, to jest świetny scenarzysta moim zdaniem. On jest takim trochę Robem Zombie komiksu. Te jego komiksy są takie bardzo brudne, nieprzyjemne. To jest takie exploitation, co nie? Ja bardzo lubię tego typu styl, jednak no jego komiksy bardzo mi przypadają do gustu. No właśnie wspomniany już Kaznodzieja to jest dla mnie jeden z moich ulubionych komiksów prawdopodobnie. Popatrzcie na te rysunki. One są naprawdę, naprawdę genialne. Idealnie uważam pasują do Johna Constantine'a. Tak, powinno się mówić Constantine. Zapytajcie Neila Gaimana i Alana Moore'a. Oni wam powiedzą, że mówi się Constantine, ale Constantine lepiej brzmi. No bardzo ładne. Naprawdę fajne, fajne bardzo rysunki. I kolory też ładne dosyć. No to takie uważam bardzo pasujące do Johna Constantina. Oj, ojejku, jeszcze zatrzęsło coś, przepraszam. No, tutaj jeszcze przewertujmy. Patrzcie. Bardzo dobrze to wygląda. Naprawdę bardzo, bardzo dobrze. No jeżeli chodzi o samą warstwę wizualną tych nowo nabytych komiksów, to stwierdzam, że no każdy z nich jest fenomenalny. Naprawdę idealnie trafiają w moje gusta. O, tutaj patrzcie. Czerni biel się wkrada nawet. No bardzo, bardzo mi się podoba. Popatrzcie. Też dajcie znać ponownie, co sądzicie o takiej kresce. No też jest taka widać bardzo, bardzo dziwna, taka no w stylu Johna Constantina. Zerknijmy sobie na dodatki. Okładki. O! Hellblazer. Piekło jest wybrukowane dobrymi autorami. Notki o twórcach. I to by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o dodatki. Komiks również jest wydany przez Egmont. Również jest tutaj klasyfikowany jako tylko dla dorosłych. Cena 119,99. Ostatnim już komiksem co jest Before Watchmen. W tomie znajduje się historia o Minutemen oraz Silk Spectre, czyli gwardziści i jedwabna zjawa. Nie mogę się przyzwyczaić do tych nazw, dlatego bardzo Was przepraszam. Komiks wydany przez Egmont, klasyfikowany jako tylko dla dorosłych. Nie widzę tutaj nigdzie ceny.
No i tak, słuchajcie, jeżeli śledzicie mój kanał, no to wiecie, że ja kocham Watchmen, jak gdyby to jest jeden z moich ulubionych komiksów. Jak gdyby, no to jest fenomenalny komiks, fenomenalna historia. Mam o tym, czy to jest pomazane ołówkiem? <laughs> Mam o tym nawet odcinek na kanale o tym komiksie, dlatego polecam. W ogóle, właśnie, tutaj zatrzymałem się na twórcach. Darwyn Cooke, on jest autorem tej Minutemen, a Amanda Conner jest autorką Silk Spectre. Darwyn Cooke chociażby jest znany z komiksu Nowa Granica, a Amanda Conner z Harley Quinn, z New 52 oraz DC Rebirth. Zdaje się, że też napisała. No i mamy Minutemen. Podobno ci Minutemen jest fenomenalny komiks. Silk Spectre jest podobno bardzo, bardzo średnia. No ale popatrzcie, patrzcie, jak te rysunki. Tutaj mamy Hooded Justice. To jest fenomenalnie się prezentuje, zarówno jeżeli chodzi o rysunki, jak i kolory. No, ja naprawdę, naprawdę kocham ten styl Darwyna Cooke'a. Uważam, że no jest taki bardzo... Przypomina mi trochę Bruce'a Timma. Wiecie, Batman The Animated Series i tak dalej. Właśnie Paul Dini i Bruce Timm tutaj się trochę wkradają. Ale nie no, patrzcie na komedianta. Świetna ilustracja. No bardzo mi się podoba. Naprawdę ja uwielbiam styl Darwyna Cooke'a. Popatrzcie. No jeżeli jesteście fanami tego scenarzysty, to wydaje mi się, że warto. Szkoda tylko, że właśnie w tym tomie jest też ta Silk Spectre, która jest podobno no bardzo, bardzo słaba. No ja się jej nie czytałem. Dobra. Zobaczmy sobie może teraz tą Silk Spectre. Żeby nie było tylko tutaj ci tych Minutemen oglądam. Gdzie ona jest? Długa jest ta miniseria nawet. To jest chyba z 5 zeszytów? Nie ma napisane, okej. Nieważne. O, mamy. Bardzo ładna ilustracja. Tutaj już te rysunki są dużo gorsze. Niezbyt mi się podobają, przyznam szczerze. No po prostu nie jest to mój styl. Jak tutaj widzę, to będzie o Lori. Nie o Sally. Czyli Lori jest tą drugą Silk Spectre. Pierwszą jest jej matka Sally.
Ale okładki mi się bardzo podobają. Okładki mi się bardzo podobają. No, rysunki niestety dużo, dużo mniej. O, Batman komedianta. No nie wiem, jakieś takie, no patrzę na przykład na te nogi, jakieś takie, no nie podobają mi się. Nie jest to ewidentnie mój styl. Może to jest też kwestia tych barw, które mi trochę no, też nie odpowiadają zwyczajnie. O! Patrz, jaka piękna. Taka więc kwasowa, narkotyczna okładka. To jest piękne. Naprawdę ja bardzo lubię tego typu styl. No szkoda tylko, że w środek komiksu już nie jest tak piękny. Dobrze. No to przejrzyjmy się może tutaj dodatkom. No to jest Hooded Justice, dosyć brzydko narysowane, no ale jak widzicie, rysował go Jim Lee. Ja osobiście nie jestem jego fanem, więc no, za dużo lat 90. dla mnie. No tutaj też kolejna alternatywne okładki. To jest ładne, to też w sumie jest ładne. To jest bardzo ładna okładka. To jest bardzo ładna. Tutaj mamy Silk Spectre. O, i tutaj mamy fajnie członków Minutemen. Tylko nie wiem, dlaczego są te polskie nazwy. Jakoś nie mogę się do nich przyzwyczaić. Na przykład no, Hooded Justice. Nie mogę się przyzwyczaić do zakapturzonego sędzi. Tak samo Silk Spectre czy Night Owl. Widzimy. No Minutemen to zawsze był ten wątek, który bardzo mnie fascynował, kiedy czytałem Watchmen. A czytałem Watchmen z 5 razy już chyba. To jest, tak, kocham ten komiks. Tutaj mamy posłowie Amandy Conner. Notki o twórcach. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o Before Watchmen, Minutemen i Silk Spectre. Dajcie znać, co sądzicie o moim tutaj zakupie i wypożyczonych komiksach. Jak widzicie, jakimś trafem wszystkie one są z DC, więc taki ze mnie fanboy. Taki ze mnie fanboy Marvela. No, więc słuchajcie, dzięki wszystkim za obejrzenie tego unboxingu. Pozdrawiam was wszystkich i życzę miłego, miłego, spokojnego wieczoru i przyjemnego, długiego weekendu. No i właśnie jeszcze raz zachęcam was do podzielenia się swoją opinią w komentarzach względem tych komiksów, przepraszam. No i jestem prawie że pewien, że przynajmniej o większości z nich powiem na kanale. Dlatego jeszcze raz dzięki wam wszystkim za oglądanie. Zachęcam was do dalszego śledzenia pogadanki komiksowej. Trzymajcie się. Cześć!